Cześć, z tej strony Łukasz Ruszkiewicz, Excelman.pl. Dzisiaj pokażę Wam, jak tworzyć nazwy skrócone produktów, które mają długie, skomplikowane nazwy. Może nie tyle skomplikowane, co po prostu długie. Często może nam się przydać coś takiego. Nazwa skrócona to będzie pierwszy wyraz z tej nazwy produktu. Nazwa skrócona 2 to będą dwa pierwsze wyrazy. Myślę, że to będzie wystarczające skrócenie tej nazwy. Dobrze, zacznijmy od funkcji ZNAJDŹ, która pokazuje nam, w którym miejscu szukany fragment tekstu się znajduje. W tym przypadku będziemy szukać spacji, aby poniekąd oddzielić wyrazy. Na szóstym miejscu znajduje się spacja. Teraz, korzystając z funkcji lewy, jakby wytniemy z tego tekstu pierwsze 6 znaków. 6 znaków, czyli wynik funkcji ZNAJDŹ. I mamy tym sposobem pierwszy wyraz. Tu nam się pojawia błąd, ale to zajmiemy się nim na końcu. Teraz analogicznie zróbmy, tylko sobie tu poblokuję. Blokujemy klawiszem F4. Jedyną zmianą, którą tu będziemy musieli zrobić, będzie przejście, jakby wyszukiwanie drugiej spacji. Robimy to dodając nieobligatoryjny argument funkcji ZNAJDŹ, liczba początkowa. Liczbą początkową będzie znak następny po pierwszej spacji, czyli ZNAJDŹ plus 1. Się jakoś, dobrze, zgadza się. Tutaj mamy więcej błędów. Błędy pojawiają się w przypadku nazwy skróconej pierwszej, tam gdzie nie ma w ogóle pierwszej spacji nawet, czyli mamy jeden wyraz. A w przypadku drugiej, tam gdzie nie ma drugiej spacji, czyli mamy tylko dwa pierwsze wyrazy. Rozwiązaniem tego problemu będzie funkcja JEŻELI.BŁĄD, która W przypadku, gdy nie ma błędu, nie robi nic, a w przypadku, gdy błąd wystąpi, podaje wartość taką, jaką wskażemy. W tym przypadku to będzie wartość tej funkcji, wartość tej nazwy produktu. OK. Podziałało dla nazwy pierwszej skróconej i powinno też podziałać dla nazwy drugiej. OK. Możemy przeciągnąć dla całego arkusza. OK, to byłoby na tyle. Jeżeli spodobał Ci się ten materiał, kliknij przycisk subskrybuj. Pozdrawiam.